Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Kinga. Dzisiaj pozbywamy się tego oto tła. Tak, dobrze słyszeliście, pozbywamy się mojego tła, które jest nudne, które mi się nie podoba totalnie, które po prostu jest yy, ble. Pozbywam się go, ponieważ będę robić sobie kącik do nagrań u mnie w pokoju. My, my nazywamy ten pokój pokojem biurowym, ponieważ mamy tutaj komputer, właśnie takie rzeczy biurowe. A oprócz tego mam tutaj swu, swoje rzeczy do makijażu, swoją toaletkę, swoje, właśnie takie swoje a la biuro. I ogólnie nasze mieszkanko nie jest jakieś małe. Mamy salon z kuchnią, dwa pokoje i łazienkę, więc to nie jest jakieś bardzo małe mieszkanie, ale też nie jest wielkie. Dlatego postanowiłam, że ten kącik będzie znajdować się tutaj dokładnie w tym rogu. Teraz wam będę wszystko pokazywać na bieżąco. Wymyśliłam sobie po prostu mm, takie super rzeczy. I pierwsze co, to, tak jak mówiłam, muszę się pozbyć tego. Oczywiście nie, nie wyrzucam tego, tylko zostawię to, bo do zdjęć, czy do może jakieś będą takie filmy, gdzie będę chciała właśnie z takim tłem. Odłożę to w jakieś miejsce. To ogólnie jest tło fotograficzne, które trzyma się na takim wieszaku, na kółeczkach. Także tak, Szymon stwierdził, że to jest idealny, idealny moment, żeby pojeździć sobie na motorze i żeby go sprawdzić, także... Więc musimy zacząć od wyniesienia tego oto tła i zrobienia miejsca w moim nowym kąciku, który będziemy robić. I będzie to kącik, w którym będę sezonowo zmieniać dekoracje, żeby to, wiecie, tak mega super wyglądało. I już się nie mogę doczekać, bo mam kilka rzeczy, które muszę zrobić sama, między innymi poduszki. Kupiłam dzisiaj materiały. Mam takie ładne, satynowe materiały, jesienne. Oczywiście, ponieważ chyba jest już wrzesień, jak wy to oglądacie. Więc mamy jesień, tak, uwielbiam jesień, jeżeli chodzi o wystrój, jeżeli chodzi o ubrania, kocham jesień i kocham zimę, ale jeżeli chodzi o temperaturę i pogodę, to zdecydowanie wolę wiosna, lato. Możecie dać znać w komentarzach, jakie wolicie pory roku. Jeszcze taka szybka przypominajka, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, jeżeli jesteście nowi, oraz o zostawieniu łapki w górę, ponieważ każda łapka w górę motywuje. A my lecimy do, do ogarniania mojego nowego kąciku do nagrywania. O, nawet nie czuję, jak rymuję. <laughs> Dobra, słuchajcie, pokażę Wam teraz, jak ten kącik, który będzie o wiele, wiele ładniejszy, wygląda aktualnie. A więc ja tutaj ogólnie trzymam właśnie moje lampy. Są brystole. Słuchajcie, jeżeli ktoś robi makijaże, robi zdjęcie makijaży, a nie chce mieć zwykłego białego tła, to brystole to jest najlepsze po prostu, co może być, najtańsze tło. Także tutaj to, to wygląda, to mam jakieś moje zdjęcia. To jest ogólnie taki panel grzewczy, bo zimą tutaj jest bardzo zimno, także tu też stoi ten panel i statyw do aparatu. No i tutaj jest oczywiście podłoga i dużo kabli, które też trzeba będzie posprzątać. Także tu będzie ten kącik. On się wydaje mały, ale myślę, że jak to będzie taki przearanżowane wszystko. A no i tutaj są ogólnie półki. Tutaj mam rzeczy do komputera, do aparatu, u góry mam peruki jeszcze, ale ogólnie właśnie chcę tutaj pod tą półeczką zrobić cały, cały mój kącik do nagrań. To tak śmiesznie brzmi, ale no tak to będzie się nazywało po prostu. Będę w tym Wtedy nagrywała siedząc na ziemi, ale ogólnie jestem mega podekscytowana i w ogóle jak padłam na ten pomysł, to miałam takie... Także dzisiaj, słuchajcie, będziemy to robić. I tak, pierwsze co, to muszę to oczywiście tutaj posprzątać, tam są jakieś pająki chyba jeszcze w tym, w rogu, także trzeba wszystko, wiecie. Na jednej ścianie będę miała boazerię położoną. Tą bazerię wczoraj sobie przycięłam i dzisiaj będziemy ją kłaść. To będzie pierwsze w ogóle, co dzisiaj będziemy robić, oprócz sprzątania oczywiście. A drugą rzeczą to będzie przyczepianie lampek i przyczepianie firanki. Sami zobaczycie, jak to będzie wszystko wyglądało. Okej, na razie tak się prezentuje mój kącik do nagrań. Jeszcze muszę przyjść dekoracje, jeszcze tu przyjdą światełka na tą stronę. I oczywiście nie będzie z takiej perspektywy nagrywania, chociaż może do jakichś makijaży. Zobaczymy. Mam też takie o, listki ładne. Chcę jeszcze tutaj powiesić taką girlandę małą z dniami, które będziemy robić w późniejszej części filmu. I oczywiście przyjdą jeszcze światła, bo aktualnie mam tylko jedno światło zapalone, to takie główne, pokojowe. Ale później przyjdą jeszcze światła, przyjdą moje ringi i na razie fajnie to wygląda, jestem mega podekscytowana. Oczywiście przyjdą jeszcze inne poduszki, bo na razie mam takie poduszki, <laughs> położyłam te z salonu. Ale przyjdą oczywiście inne poduszki, tak jak mówiłam, będzie inny kadr. Chciałabym tutaj nabudować trochę więcej poduszek, tak żeby one były gdzieś do takiego poziomu, tak żeby te poduszki było widać. A teraz Wam tak mniej więcej pokażę, jak będzie wyglądać ten kadr z, ze statywu większego. Okej, więc myślę, że tak mniej więcej będzie się prezentowało. Może Was troszeczkę zbliżę jednak. Więc myślę, że tutaj będzie się tak prezentowało. Tu mam swoje lusterko, tu mam stolik, na którym będą wszystkie moje kosmetyki. I to jest moje tło. Jeszcze muszę coś tutaj o, z tym zrobić. To mi się trochę to nie podoba, to będzie to okno tutaj. To coś wymyślę, może bardziej skręcę kadr w tą stronę. No, słuchajcie, co o tym myślicie? Tutaj zasłania, o, ten kwiatek trochę, to okno. Więc jakby według mnie jest git. Ale się cieszę, słuchajcie, jestem po prostu... O. <laughs> Także tak aktualnie wygląda moje tło. Już się nie mogę doczekać. Nie, chyba zdalony Z daleka mi się bardziej podoba. Także widzimy się pewnie jutro, jak będę robić te rzeczy, które muszę zrobić sama do dekoracji. I będziemy na bieżąco dalej układać wszystko. Okej, hejka w kolejnym dniu. Dzisiaj jest dzień numer dwa robienia mojego nowego kącika do nagrań. Dzisiaj już sobie przygotowałam, mam taką girlandę, tak jak wam mówiłam. Tutaj na, tych, na tej boazerii właśnie będzie girlanda powieszona. I to będą takie dyńki, ja już tutaj sobie naszkicowałam je. Teraz będę je malować. A te kółeczka, tą girlandę tą kółeczkową znalazłam w Tedim za pięć złotych. Więc kupiłam od razu drugą i po prostu na następne sezony, że tak powiem, na następne dekoracje będę już miała kolejne. Także zabieram się teraz do malowania. Udało mi się zrobić coś takiego. Całkiem ładnie mi wyszły te dyń, dyń, dyńki. <laughs> Teraz to będę jeszcze przesuwać, ale tak właśnie myślę, gdzie jakby to zawiesić i chyba po prostu wezmę sobie pineski. I teraz tak. Oj. O! Tak się zastanawiam, wiecie, żeby w sensie do jakiego momentu to przyczepić. I kurczę, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tak coś takiego to by było tylko... O. Nie wiem, nie wiem, co wy widzicie mało, ale dobra. Ale tak właśnie myślałam, żeby gdzieś to pierwsze gdzieś tu zawiesić. Pierwszy chyba tutaj zaczepię. A drugie, o, w ten sposób. Chyba tak, chyba tak zrobię. Kurde, to drugie się trochę nie trzyma, ale... Bo ogólnie tak mniej więcej, tak jest kadr, mniej więcej, nie? Tak o, jeżeli chodzi właśnie o ten tył. Także mm, fajnie to wygląda. Ej, podoba mi się. Myślę, że będzie git. A, chyba mi się światełka zepsuły. O, nie. O. Ej, no fajnie! Hm. No super to wygląda. Jeszcze myślałam, żeby dodać trochę listków, ale nie wiem, czy to nie będzie już za dużo, wiecie? Możecie dać znać w komentarzach, jeżeli mam coś tu jeszcze dodać, ale na ten moment myślę, że spoko. Jeszcze mam taką, mam taką dynię, taką większą, plastikową. Może gdzieś sobie jeszcze tu ją postawię, żeby wiecie, tak ładnie jeszcze wyglądało, ale ogólnie myślę, że git. Hejka, witam w kolejnym dniu. Chciałam wam pokazać, bo uszyłam z babcią poszewki na poduszki z tego materiału, co wam wcześniej pokazywałam. I tutaj jeszcze one są jakby otwarte, ale chcę po prostu, tak pomyślałam, że po prostu wszyję tu sobie zatrzaski i wiecie, tak, i tak będą tak odwrócone, więc nie będzie tego widać. I mam je właśnie w takich dwóch pięknych jesiennych kolorach i będą sobie tutaj leżeć z tyłu.
Może jak zmienię kadr na jakiś inny, to będzie je widać. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o mój nowy kącik do nagrań, jeszcze zapalę lampki. Super to wygląda, no nie mogę. Przepięknie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o mój kącik do nagrań, sobie jeszcze o, postawię swoją roślinkę, <laughs> swoją służkę. To by było na tyle, tak mi się przynajmniej wydaje. Przepięknie to wygląda, jestem po prostu zachwycona, jak to ładnie wyszło, naprawdę jestem zachwycona. Oczywiście kadr przy nagraniach będzie zupełnie inny, ponieważ tu niżej mam stolik, na którym będą rzeczy, a jak wiecie, w niektórych filmach dobrze pokazywać te rzeczy, albo żeby były widoczne. Więc kadr będzie zupełnie inny, mam nadzieję, że wtedy moje poduszki, moje nowe poszewki będą widoczne także. No i myślę, że będę mogła się z wami już żegnać. Tak, więc yy, myślę, że to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się podobał, jeżeli mój kącik wam się podoba, nowy, nowy, moje nowe tło wam się będzie podobać, jest według mnie jest prześliczne. Ale to wiecie, to jest moja opinia, wam się może nie podobać, ale trudno, musicie się teraz wytrzymać z, z takim tłem. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam was do subskrypcji. Pamiętajcie także, żeby wcisnąć ten dzwoneczek, żeby nie, nie ominąć żadnych moich filmów. Teraz z takim pięknym tłem to aż szkoda omijać filmy. <laughs> Pamiętajcie również o łapce w górę, ponieważ to mega, naprawdę mega motywuje. Zapraszam również na mojego Instagrama. Tam mam raczej makijaże typowo, ale trochę lifestyle'u też ostatnio wplatam, także zapraszam. I jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!